Arequipa, Peru, 15 marca 2011. Było dokładnie 3:42 minuty w nocy, kiedy krzyki Mateo Quispe rozbrzmiewały po domu rodziny przy ulicy San Jose. Ledwie mając 4 lata, dziecko obudziło się w absolutnej panice, spocone zimnym potem i krzycząc słowa, które zmroziły krew w żyłach jego rodziców. Mężczyźni z piórami rzucili mnie. Święte kamienie płaczą krwią. Elaine Quispe, matka Mateo, biegnie w desperacji do pokoju swojego syna. To, co znajduje, zostawia ją w szoku. Dziecko siedzi na łóżku, oczy wpatrzone w pustkę, mówi głosem, który nie wydaje się głosem dziecka. Zabito mnie, ponieważ powiedziałem prawdę o bogach. Byłem strażnikiem tajemnic Świętej Góry. Ale to było zaledwie początkiem czegoś, co na zawsze zmieni życie rodziny. Carlos Quispe, ojciec dziecka i mechanik regionu, próbuje uspokoić syna. Ale Mateo kontynuuje mówienie o niemożliwych miejscach. Dom Dziewic Słońca, świątynia, gdzie złoto topi się z wschodzącym słońcem, schody prowadzące do duchów. Precyzyjne szczegóły na temat Machu Picchu, których żadne dziecko w wieku 4 lat nie powinno znać. W kolejnych dniach koszmary powtarzają się zawsze o tej samej porze, zawsze z tymi samymi przerażającymi słowami. Elaine dokumentuje wszystko w dzienniku, nie wiedząc, że rejestruje to, co specjaliści uznają za najbardziej niepokojący dowód reinkarnacji kiedykolwiek udokumentowany w Peru. Jesteście o krok od poznania historii, która kwestionuje wszystko, co wiemy o życiu, śmierci i pamięci. Historii, w której dziecko w wieku 4 lat ujawnia tajemnice archeologiczne, które zostały potwierdzone dopiero lata później. Przygotujcie się na najbardziej niemożliwą podróż, jaką kiedykolwiek opowiedziano na peruwiańskiej ziemi. 3 dni po pierwszym nocnym epizodzie rodzina Quispe siada do porannego śniadania. Wszystko wydawało się normalne, dopóki Mateo, bawiąc się zabawkami, nie wypowiedział zdania, które wszystko zmienia. Mamo, chcę pojechać do mojego domu na górze. Już tam wcześniej mieszkałem. Elaine upuszcza filiżankę kawy. Carlos zamiera w bezruchu. Jak dziecko w wieku 4 lat, urodzone i wychowane w Arequipa, może mówić o domu na górze, którego nigdy nie odwiedziło. Ale to, co następuje, zostawia ich bez słów. Mateo zaczyna opisywać z przerażającą precyzją szczegóły na temat Machu Picchu, które nawet nie pojawiają się w książkach turystycznych. Mówi o 72 oknach głównej świątyni, o lustrze wody, które napełnia się tylko gdy pada deszcz w sezonie kwiatów, o 13 schodach schodzących do jaskini Kondora. Tam był mój złoty ołtarz, mówi dziecko, rysując dziwne symbole w powietrzu.
Kapłani przychodzili pytać mnie o przesłania słońca. Wiedziałem, kiedy będzie padać, kiedy ziemia będzie drżeć. Matka dokumentuje każde słowo. Ojciec, niedowierzający, decyduje się zbadać. Idzie do biblioteki miejskiej i potwierdza niemożliwe. Wiele szczegółów opisanych przez jego syna dokładnie zgadza się z niedawnymi badaniami archeologicznymi miasta Inków. Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Mateo wspomina miejsca w Machu Picchu, które nie są otwarte dla publiczności. Sekretne komnaty, podziemne przejścia, ukryte ołtarze znane tylko archeologom pracującym w strefie ograniczonej. Byłem tam ważny, powtarza dziecko z powagą, która mrozi krew w żyłach. Wszyscy mnie szanowali, dopóki mężczyźni z piórami nie zdecydowali, że wiem za dużo. Elaine czuje dreszcz. Jak jej syn w wieku 4 lat może znać tajemnice archeologiczne ujawnione tylko przez badania naukowe z ostatnich lat? To, czego rodzina nie wiedziała, to że był to zaledwie wierzchołek góry lodowej historii, która zakwestionuje wszystko, w co wierzyli o rzeczywistości. 2 tygodnie później Elaine Quispe podejmuje decyzję, która wszystko zmieni. Jeśli mój syn mówi, że zna te miejsca, sprawdzimy to. Mówi mężowi. Rodzina podróżuje 200 kilometrów do Limy, aby odwiedzić Narodowe Muzeum Archeologii, Antropologii i Historii Peru. To, co dzieje się tam, zostawia wszystkich w absolutnym szoku. Mateo, ledwie wszedłszy do sali kultury inkaskiej, zachowuje się niepokojąco. Kieruje się prosto do gabloty zawierającej obiekty ceremonialne z XV wieku. Bez niczyjego wskazania wskazuje na złotą wazę i oświadcza. To nie jest z Machu Picchu, to jest z Ollantaytambo. Ma zły symbol. Przewodnik muzealny, dr Ricardo Espinoza, archeolog z 25 latami doświadczenia, podchodzi zaciekawiony. Na tabliczki obiektu faktycznie widnieje pochodzenie Machu Picchu XV wiek. Ale kiedy sprawdza cyfrowe archiwa, odkrywa coś mrożącego krew w żyłach. Obiekt został przeklasyfikowany zaledwie 3 miesiące wcześniej. Pierwotnie pochodził z Ollantaytambo i był źle skatalogowany przez dekady, ale to jest tylko początek. Mateo zatrzymuje się przed repliką Intihuatana, świętego kamienia z Machu Picchu. To jest źle, mówi z pewnością eksperta. Prawdziwy kamień ma pęknięcie tutaj. Wskazuje konkretny punkt u podstawy. Tam popłynęła krew ostatniej ofiary. Doktor Espinoza zamiera. Informacja o tym konkretnym pęknięciu znana jest tylko archeologom pracującym bezpośrednio w Machu Picchu. Nigdy nie została opublikowana w żadnej książce ani publicznej dokumentacji. Elaine nagrywa wszystko telefonem. Jej syn w wieku 4 lat koryguje profesjonalistów, wskazuje błędy w ekspozycjach muzealnych i ujawnia szczegóły znane tylko najbardziej zaawansowanym specjalistom.
Jak on to wszystko wie? Pyta doktor Espinoza rodziców. Elaine odpowiada ze łzami w oczach. Mówi, że żył tam w innym życiu. Archeolog milczy przez długie sekundy. W końcu oświadcza coś, czego nigdy nie myślał, że powie w swojej karierze. Musimy zabrać to dziecko do Cusco. 3 miesiące po incydencie w muzeum obsesja Mateo na punkcie Machu Picchu staje się niekontrolowana. Dziecko spędza godziny, rysując szczegółowe mapy cytadeli, buduje repliki z kamieni na podwórku i, co najbardziej niepokojące, zaczyna mówić w języku, którego rodzice nie rozpoznają. Elaine nagrywa te nocne rozmowy. Mateo, śpiący, szepcze dziwne słowa. Intita kaypachapicani, mama killa, allin kawsay. Kiedy konsultują się z profesorem języków rdzennych Uniwersytetu San Agustin, odpowiedź ich mrozi. To archaiczne keczue, dialekt używany w czasach Imperium Inków. Mój syn nigdy nie uczył się keczue, wyjaśnia Elaine profesorowi. Urodziliśmy się w Arequipa, mówimy po hiszpańsku całe życie. Sytuacja staje się nie do zniesienia, kiedy Mateo zaczyna odmawiać jedzenia, mówiąc, że nie jest jak to ze Świętej Góry. Rysuje rośliny, które, jak mówi, rosły w jego osobistym ogrodzie. Opisuje ceremonię o świcie, gdzie złoto świątyni tańczyło z pierwszym światłem słońca. Carlos, początkowo sceptyczny, podejmuje najważniejszą decyzję w życiu – wykorzystanie oszczędności rodzinnych na podróż do Cusco. Jeśli to może pomóc naszemu synowi, warto, mówi żonie. Podróż autobusem z Arequipa do Cusco trwa 10 godzin. Przez całą trasę Mateo milczy, patrząc przez okno, jakby rozpoznawał każdą górę, każdą dolinę, każdą krzywiznę drogi. Ale kiedy autobus zbliża się do cesarskiego miasta i święte góry pojawiają się na horyzoncie, dzieje się coś, czego żadna kamera nie mogła w pełni uchwycić. Mateo wybucha płaczem. To nie jest płacz przestraszonego dziecka. To głęboki, rozdzierający płacz kogoś, kto wraca do domu po wiekach nieobecności. Już przyjechałem, szepcze przez łzy. Tato słońce, już jestem w domu. Elaine przytula syna, nie rozumiejąc całkowicie, czego jest świadkiem. Ale jedno jest pewne, prawdziwy test dopiero się zaczyna. 6 lipca 2011, 5:47 minut rano. Pierwszy pociąg do Aguas Calientes odjeżdża ze stacji San Pedro w Cusco, wioząc rodzinę Quispe do momentu, który na zawsze zmieni ich życie. Podczas podróży trwającej półtorej godziny Mateo przylega do okna, wskazując konkretne miejsca w Świętej Dolinie. Tam mieszkały kobiety, które tkały dla Inki, mówi, wskazując na Ollantaytambo. Tam jest forteca, gdzie przechowywali złoto. Wskazuje na ruiny Pisać w oddali. Każde wskazanie jest idealnie dokładne według oficjalnych informacji archeologicznych, ale nic nie przygotowuje ich na to, co dzieje się, gdy w końcu stawiają stopę na Machu Picchu.
Mateo, który do tego momentu był normalnym dzieckiem w wieku 4 lat, całkowicie się zmienia. Idzie z pewnością, która mrozi krew w żyłach, kierując się prosto do konkretnych obszarów, jakby mieszkał tam całe życie. Nie podążając zwykłą ścieżką turystyczną, dziecko prowadzi rodziców alternatywną drogą, której większość odwiedzających nie zna. Prowadzi ich prosto do strefy znanej jako Święta Skała, ceremonialny ołtarz położony w północnej części cytadeli. Elaine nagrywa każdy krok. Carlos idzie w milczeniu, wciąż przetwarzając niemożliwe. Następnie Mateo zatrzymuje się nagle przed urwiskiem wychodzącym na rzekę Urubamba, 400 metrów niżej. Jego twarz całkowicie się zmienia. Oczy wypełniają się przerażeniem, jakby przeżywał na nowo coś traumatycznego. Tam umarłem, mówi głosem, który nie wydaje się głosem dziecka w wieku 4 lat. Mężczyźni z piórami przyprowadzili mnie tu o świcie. Powiedzieli, że zdradziłem bogów, ponieważ przewidziałem przybycie białych ludzi z Wielkiego Słonego Jeziora. Wskazuje z wojskową precyzją na konkretną formację skalną. Uklekli mnie tam, przecięli tutaj. Dotyka szyi i potem rzucili w przepaść, aby kanderi oczyściły moją duszę. Elaine przestaje nagrywać. Jej ręce drżą niekontrolowanie. Mateo patrzy w otchłań i szepcze coś, co mrozi krew w żyłach rodziców. Ale mój duch nigdy nie odszedł. Czekałem 500 lat, aby wrócić i powiedzieć prawdę. Po traumatycznym objawieniu na urwisku rodzina Quispe spędza noc w małym hotelu w Aguas Calientes, całkowicie wstrząśnięta. Ale o 3:42 minuty w nocy, dokładnie o tej samej porze co koszmary w Arequipa, Mateo budzi się z konkretną misją. Tato, musimy wrócić jutro. Muszę ci pokazać, gdzie jest zakopana moja święta płyta, mówi dziecko z jasnością, która przeraża rodziców. Jeśli nie znajdą, nikt nie uwierzy, że jestem Emaru. Po raz pierwszy Mateo ujawnia swoje imię z poprzedniego życia. Emaru. Następnego dnia dziecko prowadzi rodziców do pozornie zwykłego obszaru kompleksu archeologicznego, blisko Świątyni Słońca. Idzie dokładnie 127 kroków od głównego wejścia do świątyni. Zatrzymuje się i wskazuje ziemię z milimetrową precyzją. Tutaj jest moja płyta, oświadcza na 3 metry pod ziemią owinięta w czerwone tkaniny. Schowałem ją, zanim mnie schwytali, ponieważ wiedziałem, że przyjdą po mnie. Elaine zapisuje każdy szczegół. Carlos mierzy odległość krokami. Rzeczywiście, to dokładnie 127 metrów od Świątyni Słońca w kierunku południowo-wschodnim, tworząc kąt 45 stopni z główną ścianą. Jest też złoty naszyjnik z 21 koralikami turkusowymi, dodaje Mateo, i mała waza z popiołem świętej Kołki, którą przygotowałem na mój ostatni rytuał. Ale oto co jest najbardziej niepokojące ze wszystkiego. Dziecko rysuje na wilgotnej ziemi dokładną mapę tego, co jest zakopane, określając głębokości, materiały i względne pozycje każdego obiektu.
To koordynaty tak precyzyjne, że wydają się pracą profesjonalnego archeologa, nie dziecka w wieku 4 lat. Kiedy archeolodzy będą kopać tutaj, mówi Mateo z absolutną pewnością, znajdą dokładnie to, co mówię, i zrozumieją, że Amaru naprawdę istniał. Carlos fotografuje wszystko, pomiary, rysunki, dokładne koordynaty. Nie wiedząc o tym, dokumentował to, co stanie się najbardziej precyzyjną przepowiednią archeologiczną kiedykolwiek zarejestrowaną. Pytanie, które mroziło krew w żyłach rodziców, było proste. A jeśli naprawdę coś znajdą? 18 września 2011. 2 miesiące i 11 dni po objawieniach Mateo w Machu Picchu dzieje się coś niezwykłego. Dr Ricardo Espinoza, ten sam archeolog, który spotkał dziecko w Narodowym Muzeum w Limie, uzyskuje oficjalne pozwolenie na wykopaliska eksploracyjne w dokładnych koordynatach wskazanych przez Mateo. Pozwolenie nadeszło po tym, jak Espinoza przedstawił sprawę Ministerstwu Kultury jako badanie weryfikacji archeologicznej oparte na tradycyjnych ustnych świadectwach. Oficjalnie nigdy nie wspomniał, że koordynaty pochodzą od dziecka w wieku 4 lat, które twierdziło, że jest reinkarnacją inkaskiego kapłana. Wykopaliska rozpoczynają się o 6:30 rano. Zespół obejmuje doktora Espinozę, dwóch asystentów archeologów, geodetę i specjalistę od konserwacji tekstyliów prekolumbijskich, dr Carmen Jouse, na dokładnie 2,87 m głębokości, 13 cm mniej niż 3 metry przewidziane przez Mateo, łopata doktora Espinozy uderza w coś twardego. Stop, krzyczy. Jest tu coś. To, co wyciągają z ziemi, zostawia cały zespół w absolutnej ciszy. Owinięte w czerwone, idealnie zachowane tkaniny, dokładnie jak opisał dziecko, znajdują ceremonialną płytę z czystego złota 23 karaty i 18 cm długości na 12 szerokości. Ale to jest zaledwie początek. 40 cm od płyty znajdują naszyjnik. Nie 21 koralików turkusowych, jak powiedział Mateo, 22, nieistotny błąd, który paradoksalnie czyni przepowiednię jeszcze bardziej wiarygodną. Gdyby była wymyślona, byłaby dokładna. Mała waza jest dokładnie tam, gdzie dziecko powiedziało, że będzie. Zawiera pozostałości organiczne, które według późniejszych analiz odpowiadają spalonych liściom ceremonialnej kołki. Ale najbardziej szokujące objawienie przychodzi podczas analizy złotej płyty. Groei na powierzchni przedstawiają ceremonię przewidywania astronomicznego, rytuały komunikacji z przodkami i, co najbardziej mrożące krew w żyłach, sceny rytualnej ofiary w dokładnej strefie urwiska, gdzie Mateo powiedział, że został zabity. Analiza węgla 14 potwierdza, że wszystkie obiekty datują się na XV wiek, dokładnie okres Imperium Inków wspomniany przez Mateo. Dr Espinoza podejmuje najtrudniejszą decyzję w karierze. Natychmiastowe zadzwonienie do Eliny Quispe.
Pani Quispe, potrzebuję, aby pani pilnie przyjechała do Limy i przyprowadziła Mateo. Głos doktora Espinozy przez telefon drży w sposób, jakiego Elaine nigdy nie słyszała. Znaleźliśmy wszystko dokładnie tam, gdzie powiedział pani syn. 3 dni później, w Laboratorium Archeologicznym Narodowego Uniwersytetu Mayor de San Marcos, dzieje się coś, czego żadna kamera naukowa nigdy nie udokumentowała w historii Peru. Mateo wchodzi do laboratorium i po raz pierwszy widzi obiekty, które sam przewidział. Jego reakcja mrozi wszystkich obecnych. Nie pokazuje zaskoczenia, nie zadaje pytań, po prostu podchodzi do złotej płyty, jakby to był znajomy obiekt, który tymczasowo stracił. To jest moje, mówi z absolutną naturalnością. Tutaj wygrawerowałem przepowiednie białych ludzi, którzy przybędą z Wielkiego Słonego Jeziora. Doktor Espinoza włącza profesjonalny dyktafon. To, co zaraz zarejestruje, zmieni jego zrozumienie rzeczywistości na zawsze. Mateo zaczyna mówić o grawerach na płycie z precyzją, która mrozi krew w żyłach. Opisuje każdy symbol, każdą figurę, każdy szczegół ceremonialny, jakby stworzył je osobiście. Ale najbardziej niepokojące jest to, że mówi w archaicznym keczue, tym samym dialekcie, którego używał podczas koszmarów. Dr Carmen Jose, specjalistka od języków prekolumbijskich, tłumaczy jednocześnie. Ja, Emaru, strażnik tajemnic Inti, przepowiadam przybycie brodatych z zimnym metalem. Przyniosą zniszczenie złotego czasu, ale także nasienie nowego świtu. Ale oto najbardziej mrożące krew w żyłach objawienie ze wszystkich. Mateo bierze wazę z popiołem kołuki i zbliża do twarzy. Wciąga głęboko powietrze i jego oczy całkowicie się zmieniają. Na moment przestaje być dzieckiem w wieku 4 lat i staje się czymś starszym, mądrzejszym, głębszym. Wiedziałem, że wrócę. Mówi głosem, który nie jest jego. Wiedziałem, że moja dusza wróci w czasie latających maszyn i mówiących luster. Wróciłem, aby ostrzec przed tym, co nadejdzie potem. Na nagraniu słychać coś, czego nikt z obecnych nie zauważył w momencie. Drugi głos, niższy, starszy, mówiący jednocześnie z Mateo w czystym keczue. Włosy Elini stają dęba, kiedy słucha nagrania dni później. Jej syn w wieku 4 lat i duch kapłana z 500 lat mówili jednocześnie. Doktor Espinoza wiedział, że potrzebuje więcej niż obiektów archeologicznych, aby zweryfikować tę niemożliwą historię. Potrzebował zapisów historycznych. To, co odkrywa w kolonialnych archiwach Cusco, zostawia go bez słów przez 3 kolejne dni. W dokumentach hiszpańskiego kronikarza Pedro Cieza de Leon, datowanych na 1553, znajduje konkretne odniesienie, które mrozi mu krew w żyłach. Został stracony w fortecy Pyku kapłan o imieniu Emaru, oskarżony o herezję za przepowiadanie przybycia brodatych z morza. Inkascy Noutebel uważali go za niebezpiecznego, za wizję przyszłości. Ale jest więcej. Dużo więcej. W archiwach Archivo General de Indias w Sewilli, Hiszpania, dokument z 1547. Wspomina dosłownie. Heretyk Emaru z Pyku został rzucony w świętą przepaść po odmowie odwołania swoich przepowiedni o zniszczeniu imperium. Jego zwolennicy zapewniają, że wróci, gdy Tahuantinsuyo będzie potrzebować nowego przebudzenia. Dr Espinoza kontaktuje się z historykiem specjalistą od kolonialnych kronikarzy, doktorem Miguel Cornejo z Papieskiego Uniwersytetu Katolickiego Peru, kiedy przedstawia dowody, obiekty, nagrania, zapisy historyczne, odpowiedź akademika go petryfikuje. Ricardo, ten kapłan Emaru naprawdę istniał, potwierdza dr Cornejo po 2 tygodniach badań. Ale jest coś bardziej niepokojącego. Dokumenty wskazują, że został stracony dokładnie w miejscu opisanym przez dziecko. Północne urwisko Machu Picchu o świcie, po ceremonialnym sądzie. Data egzekucji, według kolonialnych zapisów, 15 marca 1533. Dokładnie 478 lat przed pierwszymi koszmarami Mateo, które zaczęły się 15 marca 2011. Dokumenty ujawniają również mrożące krew w żyłach szczegóły na temat przepowiedni Emaru. Mówił o maszynach latających jak kanderi z metalu, o lustrach pokazujących odległych ludzi, o czasie, w którym dzieci będą mówić głosami przodków. Ale najbardziej szokujące objawienie przychodzi, kiedy dr Cornejo znajduje konkretny dokument w archiwach Watykanu, list biskupa z Cusco do papieża, datowany na 1548, gdzie opisuje bluźniercze przepowiednie heretyka Emaru o powrocie inkaskich dusz w ciała metyskich dzieci, kiedy świat zmieni milenium. Elaine otrzymuje te informacje przez telefon. Jej ręce drżą tak mocno, że nie może trzymać aparatu. Jej syn w wieku 4 lat nie tylko przewidział, gdzie znaleźć obiekty archeologiczne. Wrócił dokładnie wtedy, kiedy inkaski kapłan z 500 lat przepowiedział, że wróci. Kręg zamykał się w najbardziej niemożliwy sposób, jaki kiedykolwiek udokumentowano. Dziś, 13 lat po tych pierwszych koszmarach, Mateo Quispe ma 17 lat i żyje pozornie normalnym życiem w Arequipa. Studiuje inżynierię lądową, gra w piłkę nożną z przyjaciółmi i utrzymuje typowy dla wieku związek miłosny. Ale każdego 15 marca, w rocznicę swojego pierwszego koszmaru i śmierci Emaru, coś niezwykłego nadal się dzieje. Elaine zachowuje wszystkie zapisy, nagrania, fotografie, raporty archeologiczne, dokumenty historyczne. To, co zaczęło się jako dziennik zaniepokojonej matki, stało się najbardziej kompletnym archiwum dowodów reinkarnacji udokumentowanym w Ameryce Łacińskiej. Dr Espinoza, teraz dyrektor Departamentu Archeologii Andyjskiej Narodowego Uniwersytetu Mayor de San Marcos, włączył przypadek Mateo do 3 międzynarodowych publikacji naukowych.
Chociaż nigdy nie wspomina explicit słowa reinkarnacja, jego artykuły o przekazywaniu ancestralnej wiedzy niekonwencjonalnymi drogami wywołały debaty na uniwersytetach na całym świecie. Ale historia nie kończy się na Mateo. Od 2015 pojawiły się inne podobne przypadki w różnych regionach Peru. Dzieci mówiące w keczue z andyjskich społeczności, opisujące z precyzją miejsca archeologiczne, których nigdy nie odwiedziły. Narodowy Instytut Badań i Rozszerzenia Edukacyjnego oficjalnie udokumentował 23 przypadki w ciągu ostatnich 8 lat. Dr Carmen Jose, teraz specjalizująca się w badaniu tych zjawisk, ustanowiła protokół badań obejmujący nagrania w archaicznym keczue, analizy lingwistyczne i weryfikacje archeologiczne. Stoimy przed zjawiskiem, które kwestionuje nasze zachodnie koncepcje pamięci i świadomości, oświadcza w swoim najnowszym badaniu. Mateo odwiedził Machu Picchu po raz ostatni w lipcu 2023. Tym razem tylko jako część podróży pożegnalnej do miejsca, które zaznaczyło jego dzieciństwo. Strażnicy parku zgłosili coś niewytłumaczalnego. Przez 40 minut, gdy przebywał na urwisku, gdzie stracono Emaru, żaden kondor nie przeleciał nad strefą, coś bezprecedensowego w ornitologicznych zapisach sanktuarium. Kiedy pytają go o wspomnienia z przeszłych żyć, Mateo odpowiada z mądrością kogoś znacznie starszego. Nie muszę już pamiętać wszystkiego. Spełniłem swój cel. Że śmierć nie jest końcem i że dusze wracają, gdy mają niedokończone misje. Ale jaka misja naprawdę miała dusza Emaru? I jakie inne tajemnice przeszłości czekają na powrót przez nowe pokolenia? Odpowiedź na te pytania być może jest w następnym dziecku, które obudzi się krzycząc w marcową noc, mówiąc o niemożliwych miejscach i życiach, których nie powinno pamiętać. Ponieważ jeśli historia Mateo Quispe czegoś nas nauczyła, to że w tym świecie są tajemnice, których nauka jeszcze nie może wyjaśnić, ale rzeczywistość nalega, aby nam je pokazać.